Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco. Dzisiaj przychodzę do Was z tagiem 25 przypadkowych pytań, tag zapoczątkowany na polskim YouTubie przez Beautystarlet. Jak zwykle z tyłu za mną mistrzyni drugiego planu, czyli moja kicia Fifi. Śpi sobie smacznie. A ja w takim razie przechodzę do pytań, nie będę Was zanudzała swoimi wywodami. Okej, lecimy. Pytanie numer 1. Czy masz zwierzęta? O kocie mowa. <laughs> Tak, oczywiście. Tutaj mam w Anglii dwa zwierzęta. Dwa koty. Fifi i Rudy. W Polsce mam psa, malutka. No i mam jeszcze rybkę. Właściwie rybka. Pan Rybek. Jest to rybka, która tam sobie obecnie śpi, bo jak wróciłam z pracy, to wyłączyłam jemu światełko. Oczywiście przedtem go nakarmiłam z matczynej piersi. Rybek mój nazywa się Upside Down, dlatego że pływa czasami do góry brzuchem albo tak jakoś pionowo, zależy jak mu tam odbije palma. W nocy czasami dostaje po prostu wścieklizny. Tak chlupie wodą, że normalnie aż się po prostu, aż strach się bać. O. <laughs> A propos moich kotów, to te osoby, które mnie już troszkę znają, to wiedzą, że również na moim kanale są filmiki z moimi kitkami. Muszę też wstawić jakiś filmik z moim pieskiem. Jak będę w Polsce, to na pewno nagram coś. Oprócz tego jeszcze, jakie mam zwierzaki? W lodówce jest kurczak zamrożony, a także ryby, też zamrożone. To wszystko z mojego zwierzyńca chyba. Ok, lecimy dalej. Pytanie numer 2. Jakie trzy rzeczy są w tym momencie najbliżej Ciebie? To tak. Laptop, kamerka i myszka. To są trzy rzeczy najbliższe mym rękom w tym momencie. 3. Jaka jest teraz pogoda? Pogoda. No, może być. W sumie dzisiaj nie było zbyt fajnie, ani zbyt niefajnie. Okej. Nie jest zimno, nie pada deszcz. Przez cały dzień praktycznie świeciło słońce. Parasol był dzisiaj zbędny, więc chyba nie jest źle. Robi się coraz cieplej. To znaczy, No mam nadzieję. Okej, jedziemy dalej. 4. Czy masz prawo jazdy? Jeśli tak, to czy kiedykolwiek miałaś wypadek? Prawo jazdy mam już jakieś naście lat. 11? Chyba. Chyba tak. A czy miałam wypadek? Nie, wypadku nie miałam. Ale miałam stłuczkę. Oczywiście nie z mojej winy. Pytanie numer 5. O której godzinie obudziłaś się dzisiaj? O 7. Tak. Zadzwonił dzwonek o 7. A co za tym idzie, wstałam 7 po. No. Taka jestem dobra. 7 minut dochodzę do siebie. Godzin. <laughs> Okej. Pytanie numer 6. Kiedy ostatni raz brałaś prysznic? Miesiąc temu? Nie no, żartuję. Wczoraj. Wczoraj brałam prysznic. Wieczorem. Staram się nie brać prysznica, jak jest taka pogoda rano, ponieważ jak wyjdę na dwór, a jestem zaraz po prysznicu, to zazwyczaj łapię jakiś katar, kaszel. No, szkoda słów. Lecim dalej. Siódemka. Podaj tytuł filmu, jaki ostatnio widziałaś. A może być serial? Klan? Moda na sukces? Plebania? M jak miłość? Z jak zazdrość? <laughs> Nie, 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 oczywiście żartuję. Żadnego z tych seriali nie oglądam. Chociaż lubię seriale typu na przykład Rodzina Zastępcza, Daleko od noszy i jeszcze tam inne. Oczywiście mówię o polskich. A film, jaki widziałam, to tytułu Wam nie podam, ponieważ nie pamiętam. A był to film wczoraj. Wczoraj w nocy, wieczorem w nocy, z Halle Berry. Gdzieś podam tutaj, tytuł będzie sobie latał. Naprawdę film rewelacyjny. Bardzo melancholijny, dość smutny. Okej, dalej lecimy. Zgubiłam się. Ósemka. Tak? Tak. Co jest napisane w Twoim ostatnim SMS-ie? A co tam? Ja tam wielkich tajemnic nie mam. <laughs> Okej. Uwaga. SMS wysłany 24 stycznia 2011 roku o 14:41. Tak się zagrałam w pomarańczki, że przejechałam stację. Hehe.
Tak. A pomarańczki to taka gra na iPhone'a. Rewelacja, słuchajcie. Taka rewelacja, że normalnie aż się stację przejeżdża, na której się powinno wysiąść. Nie, naprawdę, świetna gierka. Polecam. A, znowu coś o telefonie będzie. To po co ja go wyłączałam w ogóle? Jaki jest twój główny dzwonek w komórce? To pytanie numer 9. Szukam szybko tego mojego głównego dzwonka w komórce. Gdzie on jest? Uwaga. Dobra. Mam nadzieję, że będzie słychać. Odgłosimy. Lecimy. No, tak brzmi. To wszystko. Ja to się, kurczę, potrafię zgubić nawet na własnym laptopie. Pytanie numer... Boże, bez okularów nic nie widzę. <laughs> A pytanie numer 10. Czy kiedykolwiek byłaś w innym kraju? Tak, oczywiście. <laughs> Teraz jestem w innym kraju niż Polska, jeżeli o to chodzi. Jestem w Wielkiej Brytanii, gdzie mieszkam tutaj. Sobie. Spokojnie. <laughs> A poza tym, tak byłam. Byłam w Hiszpanii, byłam w Portugalii, byłam we Francji, byłam w Niemczech, a byłam też w Maroku. O, trochę zwiedziłam. I to wszystko przez ostatnie 10 lat. Pytanie numer 11. Czy lubisz sushi? Sushi? Ja, figielka, lubi sushi. Ichi sachi goroku, shichi hachi kuju. <laughs> Tak, ja lubię sushi. Znaczy, lubię sushi wegetariańskie, bardzo lubię. Lubię sushi kurczakowe. Jeżeli nikt jeszcze nie jadł, a będzie miał okazję spróbować, polecam. A sushi rybne, takie typowe sushi, to tak średnio najeżdża. Zależy z jaką rybą. O. A na przykład lubię z makrelką. Tak fajnie. Mniam, mniam. Dobra. Dwunastka. Gdzie najczęściej robisz zakupy żywnościowe? Mam być szczera? No? Okej. W Tesco. Tesco. Dla ciebie, dla rodziny. Naprawdę w Tesco. Bardzo lubię Tesco. <laughs> Tesco. Mój przyjaciel jest. Moim przyjacielem jest. Lecimy dalej. Trzynastka. Czy kiedykolwiek brałaś udział... Nie, co ja gadam w ogóle? Trzynastka. Czy kiedykolwiek brałaś środki nasenne? Jak nie mogłam zasnąć, to po co miałam się męczyć? Brałam. To źle?
Pytanie numer 14. Czy masz rodzeństwo? Nie, nie mam, ale mojej mamy brat, Robert, jest dla mnie i zawsze był i zawsze będzie jak brat. Bo się przy nim wychowywałam. 15. Masz komputer stacjonarny czy laptopa? Mam to i to właściwie, tylko że na stacjonarnym, przy stacjonarnym ciągle, że tak powiem, przesiaduje mój partner, natomiast ja uwielbiam mojego laptopka i jemu jestem wierna. No. Pytanie numer 16. Ile będziesz kończyła lat w twoje następne urodziny? 18, 18, 30. Ta, taka stara kobieta ze mnie. Znaczy dojrzała. <laughs> Mam nadzieję, że mój facet nie zamieni mnie na lepszy model, na młodszy model. <sighs> Nie no, nie wyglądam na tyle, prawda? Wyglądam? Nie. Nie wyglądam. Okej. Teraz dowiecie się, dlaczego tak się właśnie ślepię tutaj przed moim laptopem. Pytanie numer 17. Czy nosisz szkła kontaktowe albo okulary? Prawda okrutna jest i wyjdzie teraz na jaw. Tak, noszę okulary. Mam dwie pary. Szkieł kontaktowych nie, ale okulary dada. Okulary noszę, kochani, i na co dzień przez cały czas. Jednak specjalnie ich nie założyłam do tego filmiku, dlatego że chciałam Wam oszczędzić tego odbicia moich sekretów w moich brylkach. Dlatego je po prostu ściągnęłam. Lecimy dalej. A w ogóle okulary noszę już od 2 lat. Nie, 3. Coś koło tego. Muszę, bo mam astygmatyzm, a to jest po prostu masakra. Poza tym jak nie mam okularów, to mnie głowa boli. Już mnie zaczyna boleć. Dobra, koniec tego narzekania, Aśka, no. Dalej lecimy. Numer 18. Czy farbujesz włosy? Ta, aż łysieję od tego. Niestety farbuję. Byłam kiedyś brunetką. Miałam takie właśnie brązowe, fajne włosy. Taki ciemny blond mocny. I zaczęłam farbować i po prostu zaczęły mi rozjaśniać, rozjaśniać, rozjaśniać i no i co? Niestety, no. Tak jakoś wyszło, słuchajcie. Farbuję je na ciemny kolor. Już mam odrosty takie. Muszę znowu zafarbować. Nauk. Przydałoby się wrócić do swojego naturalnego koloru, żeby moje włosy odpoczęły, no ale wiadomo, chce się ładnie wyglądać.
Ok, lecimy dalej. Pytanie numer 19. Jakie masz na dzisiaj plany? Żadnych. Pewnie zrobię jakąś kolację, potem obejrzę sobie dobranockę, paciorek, siusiu i spać. <laughs> A tak na poważnie to pewnie obejrzę sobie coś w telewizji, pooglądam YouTube oczywiście. YouTube'owiczka, kurczę, tak. Numer 20. Kiedy ostatnim razem płakałaś? Wczoraj. Wczoraj płakałam, jak kroiłam cebulę na kanapkę. No szczerze. 21. Jaka jest twoja ulubiona pizza? Znaczy, chodzi o nazwę pizzy czy o rodzaj? <laughs> Na cienkim cieście lubię pizzę, a także na grubym, ale lubię pizzę z warzywkami, a także z kurczakiem. Najlepsza jest taka, którą ja sama robię. Mówię wam, palce lizać. Zapraszam was na pizzę, a co tam? <laughs> 22. Czy lubisz bardziej hamburgera czy cheeseburgera? Ani to, ani to. Wolę chicken burgera. 23. Czy kiedykolwiek zarwałaś noc? Oj, zdarzało się, zdarzało się. Jak było się młodszą, miało się więcej siły. <laughs> Nie, na poważnie zdarzyło mi się zarwać noc wiele, wiele razy. Z różnych powodów. 24. Jaki jest twój kolor oczu? Piękny. Niebieski. Blue. <laughs> O, 25. Czy czujesz różnicę pomiędzy Coca-Colą, znaczy kolą, a Pepsi? Czy czuję różnicę? Oczywiście, diametralną. Nie lubię Pepsi. A Coca-Colę to tylko zero. Zero. Naprawdę, Coca-Cola Zero jest the best. Figielka pije tylko Coca-Colę Zero. Bierzcie z niej przykład. Pychota. <laughs> Kochani, naprawdę szczerze, Coca-Cola Zero najbardziej mi smakuje. Nie jest przeraźliwie słodka. Jest naprawdę, ma taki wyważony smak. Ma w sobie taką delikatną słodycz. Niebo dla podniebienia. Polecam.
Dobra, to byłoby chyba na tyle mojego tagu. Zapraszam do wzięcia udziału. Taguję wszystkich, którzy mnie teraz oglądają. Oczywiście chcecie, odpowiadajcie. Nie chcecie, nie odpowiadajcie. To wasz wybór. Matko kochana, trochę długi ten film wyszedł. Dobra, kochani, trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Życzę wszystkim udanego tygodnia, bo dzisiaj jest poniedziałek. A wszyscy kochamy poniedziałki, prawda? Buziaczki i papa. Trzymajcie się ciepło.